Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Tu w kąciku drzewko płonie, a tam karp ci w wannie tonie. Może prądem skurczybyka, co spod noża wciąż umyka.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku.
Idą święta. Idą święta.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Tak. Porodziła Maryja syna. Jezus mu dali na imię. Miłość ich rozgrzewała, choć marzli na zimnie. Mały król całym będzie rządził światem i pojedna ludzi, każdy będzie bratem.
Dzisiaj goście jacyś będą.
Tak, przyjdą do nas z kolędą, ale niewiele ich będzie.
Obawiam się, że jest w dużym błędzie. Przez Facebooka wysłałem depeszę i znajomi znajomych teraz tutaj śpieszą.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Witaj, królu nasz króle. Witaj, matko, coś znosiła bóle.
Pasterzi są proste, proste są te dary. Miłość ta cudowna, nie ma na nią miary.
Idą święta, idą święta, idą święta, idą święta, idą święta.
My name is Karp. Polikarp.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok za krokiem, krok po kroku, najweselsze w całym roku.
Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok za krokiem, jeszcze lepsze niż przed rokiem. Idą święta.
Gwiazda za chmury zaszła, już myślałem, że zgasła. Przyjechałem koleją, a po wyjściu ze stacji zgubiłem drogę, bo nie miałem nawigacji. Czy to tu jest Betlejem?
Nie!
Dla króla dary mam. Kadzidło i mirrę dla odświeżenia stajenki oraz złoto.
Dziękujemy ci, królu. Wszak trzech was zdaje się było.
Oboje w Anglii na zmywaku, ale się porobiło.
Zasiądź za stołem. Masz u nas kwaterunek. Już niebawem będzie poczęstunek.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta.
Rycerzu, kogo tak wypatrujesz na zimnie?
Króla wielkiego.
Mamy tu króla, choć malutki to wielki. Nie ma on bogactw, lecz sianko i drewniane belki. Dzieckiem jest na razie, czas wolno się wlecze.
Masz wtedy, królu, te dwa nagie miecze.
Chyba to jeszcze nie twoja pora.
A to nie Grunwaldu pola?
To Betlejem, przyszedłeś za wcześnie. To nie twój czas i nie twoje miejsce.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Dla was laptop, dla bliższego kontaktu. Ode mnie, na raty. 10 giga, niezły kombajn. Spowiedź też możliwa online. Za jeden drobny datek na konto rozgłośni, jeden datek. Narodziny Pana wnet światu rozgłośni.
On Bóg, ona niepokalana. Przestań się pysznić i padaj na kolana.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta, święta, krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta.
Czy posłów waszych tajemnice przyjmujecie?
Obietnice wyborcze w darze napisane.
Po południu, na kolanie, szybko wymuskane.
Nasze nowoczesne,
Wasze bajki są już wszystkim znane.
Moje lepsze.
Moje najpiękniejsze. Moje najpiękniejsze. Moje najpiękniejsze.
Panowie, nie
Moje najpiękniejsze. Moje najpiękniejsze.
Cisza! Pakuj się, Maryjo! Tutaj żyć się nie da. Za 30 lat tu wciąż będzie bieda. Rady sobie dzisiaj z nimi już nie damy. Do Egiptu razem teraz uciekamy.
Polskie przedstawiono tutaj złe przywary. Może będzie lepiej, trzeba wierzyć w czary. Niechaj więc wam pachnie świąteczna jodełka, skromna, słodko-gorzka, tak jak te jasełka.
Warto wierzyć w coś naiwnie, a że czasem ktoś nas kiwnie, kiedyś sam przekona się, co jest złotem, a co nie.